Witam wszystkich w kolejnym odcinku zagrajmy w Ultima Underworld, tym razem na żywo komentuję w końcu. Strasznie fajnie, strasznie normalnie. Ojejku, jestem prawie nieżywy. Dobra, tutaj skończyłem. Piknie, obraz zerwałem. Ła, a coś chciałem powiedzieć i miecz schował. Mam nadzieję, że normalnie już w tej sesji nagraniowej. No nie, może, kurczę, mam takie... Mam fazy. Może wygram tą grę, fajnie by było, kurde. A to jednak musiałaby to jeszcze 2 godzinki potrwa chyba. O! Krrr. Już chciałem powiedzieć karnby, no wiecie co? Mam takie już... Ja pierdzielę. Muszę się skoncentrować, bo jestem totalnie nieskoncentrowany. Ledwo co kolację zjadłem. A dobrze, mam przynajmniej cały kufel, zgadnijcie czego. Tym razem mam Sprite'a akurat. Zawsze mam co innego. Najczęściej mam kawę. Czasami mam kolę. A teraz mam Sprite'a. Czasami mam też herbatę. Czasami w kranówę. O, oni, ty, moment. Berło, berło, berło. Gdzie jest berło? Ciach i... Ciach. O, urato. To ma być skuteczne, holo. I... No przecież włączyłem ten stoper pieprzony, przepraszam, ale naprawdę włączyłem, dlaczego to się wyłączyło? Komórka, jesteś nienormalna. Nienawidzę. Ej, ale beznadziejnie mi poszło przez głupiego awatara. Awatar jest głupi, bo dał się walnąć i dał się zatruć i go nie lubimy. Jest, kurde, magiem. Nie może się uleczyć. No co ty robisz? Ile ty masz punktów zdrowia? 26, wow. Nie wygląda, jakby to było 26 na 108, wygląda, jakby to było 2. No dobra. No nie, muszę wyleczyć tą durną truciznę. Jeszcze raz to berło. Dobra. Oj. Nie to. Szybko, szybko, bo tutaj chcemy zwyciężyć generalnie, a to na razie nie wygląda na zwyciężanie. No. No dobra, ujdzie. No i nareszcie udało mi się wyczyścić to pomieszczenie ze wszystkiego syfu. Mogę nawet zapisać. Mamy tego brązowego demona jakby, który się nazywa The Spoiler. Mogę z nim porozmawiać? Nie mogę z nim porozmawiać. Ale mogę go zabić! Kurde, zabić.
Ponieważ nie mam innego <laughs> pomysłu. Przesuń się. Tylko nie wpadaj do bagna, proszę. Już chyba nie da się. Tylko awatar jest taki mądry, że może tutaj pływać, a reszta potworów sobie po tym chodzi, dobra? I co najważniejsze, jest, dostałem klucz, no właśnie o to mi chodziło. Wiedziałem, że on będzie miał klucz. Dobra, i tutaj są drzwi, więc... Jak to nie pasuje tutaj, to ja normalnie jestem, nie wiem... No. Okej, co to ma zrobić? Cyk. To będzie otwierało tamte wielkie drzwi, które nie są drzwiami, tylko ścianą, ale znikną i teraz jakby się otworzyły. A no oczywiście. Dobra, jest postęp. Muszę się napić, momencik. Albo pójdę do przodu. To powoli. Od razu lepiej. Zawsze muszę mieć coś, że tak powiem, pod ręką do napicia się jednak. Po prostu jak dużo rozmawiam, w ogóle jak dużo mówię, po prostu mam taki zwyczaj, że sobie popijam co mam pod ręką. Dobra, awatar, czy dasz radę tam przeskoczyć? Proszę. Ustawić. Do biegu. Gotowi? Ciach! Uuu, no dobre, dobre. Czyżby to był Praecor Loth? Yes, exactly. Nareszcie dotarłem do ciebie. Jeszcze tylko się tutaj rozejrzę, pozwolisz? O kurka wodna. Ja pierdziu, sporo. Nawet sztandar dla Ogriego. Banner, dobra, biorę. Wszystko chyba. To są jakieś mega magiczne przedmioty chyba. Maca, cóż to za koronka? Nie, chyba zwyczajna. Nie będę, kurde, zabierał królowi korony bez przesady. Ale jest zwój, co to jest? Freeze time! Bierzemy, bierzemy! Najpotężniejszy czar w grze. Tak z ciekawości, ta maca to jest... Aha, Undead Bane, czyli na nieumarłych. Musi działać fantastycznie, może na przykład uciekają po walnięciu albo coś w tym stylu. Ty! Gdzie ty mi tutaj latasz? Ty! Chodź tu. Przestań, kurka wodna. Mamy Praecora Lotha. Moment. Nagrywa się. Witam, obcy. Jestem zadowolony, bardzo zadowolony, że przyszedłeś, przybyłeś. Dużo czasu minęło od czasu, kiedy ktokolwiek odwiedzał mój dwór. Poczekaj, zostań tu chwilę. Rozgość się. Jestem Praecor Loth, król Rhiannon. Tak się nazywa to królestwo. A jestem Rafał Awatar z Brytanii.
Powiedz mi, dlaczego tutaj przybyłeś. Po pierwsze, a najpierw powiem, czy słyszałeś o istocie zwanej Guardian? Tak, słyszałem i miałem z tym kłopoty. Guardian, prawda? Przypominam sobie, a to było jakiś czas temu. Ale to już chyba się skończyło. I teraz mam pokój w królestwie. No, czyli on jest zamotany, w końcu jest duchem. Duchy nie wiedzą, co się dzieje generalnie. No nie, wasza wysokość. Guardian dawno temu podbił twoje królestwo. I się zaśmiał. Na pewno musisz żartować, Rafał. Jestem pewien. Walka w Ryna. To miasto jakieś musi być. Czy ja byłem zraniony? Nie pamiętam. Czy pokonaliśmy jego armię? Prawda? Musieliśmy. Niestety, wasza wysokość, zostałeś zabity, a wasze wojska wypędzone na tundrę i rozproszone. Nie, ja wygrałem. Czekaj, czekaj, co to za miejsce? Te kamienie, to jest mój pałac? Ja nie pamiętam tego pomieszczenia. Gdzie ja jestem? No i w sumie zawsze można tutaj dwie opcje, albo mu jednak pocieszająca opcja, albo, że tak powiem, brutalnie powiedzieć mu prawdę. Ja będę mu próbował prawdę powiedzieć. To nie jest twój pałac, wasza wysokość, to jest twój grób. A Helena? A mojej kompanii? Gdzie oni są? Są w pobliżu? Tak, są martwi. Spoczywają w pokoju. Ja wiedziałem, że coś jest nie do końca w porządku, ale... Nie wiem, co znaczy deceived. Jestem zmęczony, ale najpierw chciałbym ci coś powiedzieć. Słucham więc. Moja wojna przeciwko Guardianowi. Miałem przy sobie potężny, wielki róg, którego jeśli w niego jego dmuchnie, znaczy jego dźwięk mógłby zniszczyć budynki i przestraszyć wielkie armie. To była moja największa broń w bitwach dawniej. Ale żeby ją używać, albo no używać, trzeba było potrzebować wielkiej siły w płucach. Niewielu potrafiło używać tego rogu.
W właściwych dłoniach jego moc jest nieprawdopodobna. Niektórzy tak jak ty, silni i nie bojący się prawdy, mogą używać kiedy ja odejdę. Myślę, że ty też mógłbyś. Jego obraz zaczyna się znikać. Odczuwam, że chyba odpływam, czuję się restful, kurde, no <laughs> będę chyba zacznę tak tłumaczyć z polsko-angielsko jednocześnie, jak nie będę wiedział coś przetłumaczyć do końca. To odczuwam, że moje długie, długie życie, saga dokładnie się kończy. I rozpływa się w powietrzu i czujesz jakiś faint pomiędzy stopami. O, i dostałem róg! Jest, jest! To, po to tu kurde przyszedłem. Dokładnie tak. Ojeju! What the heck? Jakie wstrząsy. Dobra, mam mega, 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 mega potężny przedmiot. Znaczy w sumie to nie będzie można go używać, po prostu bo on będzie użyty dokładnie w jednym miejscu chyba. Pod koniec gry jest to artefakt, który jest potrzebny do zwyciężenia. Po prostu. Ua, udało się, świetnie. Zaraz, zaraz, a może tu będzie jakiś skrót? Nie ma, chyba że... A w sumie to nie wiem, co ta lawa, tam coś jest, chyba nie. No i ludzie, udało mi się zakończyć ten etap świat numer 7. Grobowiec. Bardzo fajny był, że tak powiem, podoba mi się klimat, że tak powiem. No, że jeszcze raz powiem, że tak powiem, to się walnę. O, uważaj, chłopie. Jakby w to... O, tutaj będą szkielety, moment. Mam nadzieję, że się nie porozłaziły tutaj. Ale ubieraj gustowny strój swój i idu. Którędy to się szło? Ała, ała, ała. Momencik. Mapka. No da... O nie, przez zapułapkowane coś. Kurde, dobra. Czyli tak, stąd na zachód, cały czas na zachód. Tędy. Tu, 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 tu. Dobra, ale do tej pory nie mam pojęcia, do czego te przyciski służą. Tajemnicze przycisk. No mam, naprawdę nie wiem. O, kilo. O, dobra, nie będę mlaskał. Teraz tak. Zrobię... A, dobra, przecież mam kamizelkę. Ja wiem, że w sumie mogę jej tam użyć, jak przechodziłem to w tym kierunku. Nie pomyślałem. A, dobra, zrobię sobie tutaj przerwę. Jak już robię 10-minutowe, to będę robił 10-minutowe odcinki tutaj. Tak będzie to koniec. Także usłyszenia w następnym 94. chyba normalnie odcinku. Ultima Underworld 2. Nie 1.